Krótkie podsumowanie z ostatniego odcinka tak naprawdę, bo ostatnio wypłaciłem AWP, Kałacha, to do fioletowego ekwipunku pod Pandory, nie mam noża. Tak jak mówiłem, nie mam talona, generalnie rozmieniam go na skiny dla Was i też na jakieś pojedyncze skinki dla mnie, ale to bardziej na jakieś noże pokroju flipy, sztylety, ale takie do 3, 4, 5 kloców. Najlepsze jeszcze jest tak, Emerald Weby pod Karambita Emeraldzika, więc glovesy już mamy. Mamy USPK, którego oczywiście wypłaciłem dla Was, więc na niego nie patrzymy. No ale tak, fioletowe EQ prawie skończone. Myślę, że weźmiemy dzisiaj tego Flip Knife'a Dopplera Black Pearl, ponieważ ja lubię grać flipem, powtarzałem Wam to milion razy. I powtórzę jeszcze raz, ale zielony ekwipunek. Jak tak myślę, no zielony ekwipunek, zielona emeczka, zielona AWP, no zielony USP, USP Monster Mashup to jest jedyny taki zielony, który mi się nasuwa na myśl. No jak tak sobie myślę, no to myślę, że jeszcze 5-7 może jakiś zielony. I chyba tyle tak naprawdę, no bo ja w sumie nie gram już, wiecie, poza emeczką, USP-kiem, 5-7, AWP czasem. Ja jestem unskillem, jeśli chodzi o AWP, ale czasem zagram albo komuś rzucę, więc niech ma zieloną, ale to weźmiemy sobie Green Energy tak naprawdę. No i chyba będzie koniec. I ten ekwipunek wam za niedługo pokażę po prostu w CS-ie. Może też na sam początek jebniemy sobie jakiś opening, a później po prostu wlecimy na skinsa po openingu i po pokazie mojego EQ. No ale dobra, podsumowanie mamy, wszystko wiecie. No to myślę, że możemy tutaj wjechać na stronkę, bo ostatnio, no wszedł Anderek na 4 osoby. Miała być życiówka króla, życiówki niestety nie było i powiem wam tak, te dwa gut knife'y od razu sprzedajemy. No ja myślę, że zrobimy tak. Fundationy, Gloczek i Karambit. To sobie jeszcze w ogóle sprzedam, to sobie... Czekajcie, ile? 14, 13? To sobie też sprzedam i na sam początek dzisiaj weźmiemy sobie tak, flipek. Flip Knife Black Pearl, bez StatTraka fabrycznie nowy, więc jest spoko. Weźmiemy sobie jeszcze M4A1S i teraz weźmiemy tą zieloną, ale weźmiemy ją sobie w stanie Field Tested Souvenir czy Field Tested? Ej, w sumie souvenir z naklejkami. Kurde, myślę, że ta emeczka nie byłaby taka zła, ale nie, weźmiemy sobie Basic. W sumie w suwenirze to jest różnica 6 stówek. Bierzemy tą i bierzemy na pewno AWP, tą Green Energy. Tylko teraz tak, fabrycznie nowa, myślę, że nie ma co przepłacać, tylko walimy taką minimal wear, o ile jest. Jest minimal wear za 4 stówki, bierzemy dwie dyszki. No emeczka pod zielone, AWP pod zielone, kosa pod Pandorę bierzemy. Będzie jeszcze cashback 8 kloców, więc myślę, że potężnie. No i dzisiaj odpierdzielę życiówę, ale chyba 2 na 2. Ale zanim zrobię battle 2 na 2, to klikniemy sobie jakieś skrzynie. Przypominam również o rozdaniu, ponieważ macie okazję zgarnąć naprawdę zajebiste przedmioty. Jest to dla osób chętnych, które grają na moim kodzie. Każdemu z Was osobno dziękuję, kto gra na moim kodzie. Pamiętajcie, ale strona jest tylko dla osób pełnoletnich. Musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić najlepsze przedmioty. Co macie do zgarnięcia? Za 8 zł i 40 groszy Karambit Crimson Web Minimal Wear za dychę, Gut Knife Gamma Doppler, Paracord Knife Crimson Web za dyszkę, Kałach Oligarchia, za dwie dychy Bowick, za 33 ziko emeczka Fosfor i jest zwiększona szansa na zgarnięcie emeczki. Generalnie wjeżdżasz za 33 ziko, możesz zgarnąć każdy z tych przedmiotów, zgarniasz je razem z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie. Pamiętaj też, im większa wartość doładowania, tym większa szansa na prezent, więc przykładowo, tutaj masz to napisane, jeśli wjeżdżasz za stówę, masz większą szansę zgarnąć te przedmioty, więc jeśli miałeś zrobić plan IQ 200 i wpłacasz 10 razy po 10, to lepiej zrobić jednorazowo za 100. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Jeśli zrobisz coś na moim kodzie lub przegrasz, możesz się tym pochwalić oczywiście, jeśli chcesz, u mnie na Instagramie lub na Discordzie. No a myślę, że my dzisiaj zaczniemy od otworzenia tej skrzyneczki eventowej Kurs Treasure Case na Jesterze. Mamy Maga 7 Justice. Czwarty najgorszy przedmiot. Pamiętaj, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty i wiecie co? Może otwórzmy sobie tą ukrytą skrzynię. O, dobra, mamy ukrytą skrzynię, ale tutaj widzę... No, widzę, że cienko najeżdża. Dobra, wiecie co? Pierwsze co to tak, 3 na buście, śmieci. 3 na buście. MP7 za ponad 3 paczki. Ej, ciekawe MP7 w ogóle, to jest chyba jakieś nowe, nie widziałem go. Ale lecimy jeszcze, tak myślę, że 9 na buście i otworzę jedną chyba na Jesterze, ponieważ widzę, że nie ma tutaj jakiejś nie ma żadnych specjalnych skinów. Chociaż glovesy w sumie fabrycznie nowe i bayonet. A emeczka? Ej, fabrycznie nowa kosztuje kuźwa 13 ta Coalition? Ty, a zobaczmy, dobra, no jedna na Jesterze. O kuźwa, mamy GS3, G1 Stinger. Jest to piąty najgorszy możliwy przedmiot do trafienia z tej skrzyni. Klikam jeszcze jedną, mamy P90 Wavebreaker, jest to drugi najgorszy przedmiot do trafienia. Odpuszczam. Otwórzmy sobie jeszcze Witch Brew Case'a. Tutaj trafiłem MP9 Wild Lily i M9, więc może to powtórzymy. Niestety mamy Skara Wild Berry. Zobaczmy jeszcze tą skrzynię na buście. 3. Mamy Nightwisha w StatTraku, nie najgorszy drop. Mamy nowe i M4A4 też nie najgorzej. Mamy Black Lotusa, USPK i Auga. Tutaj Hiperbestia Field Tested. Mamy Petkę. No powiem wam, że słabo dosyć. Przypominam wam też, że niedawno mieliście do wygrania Gut Knife Lora i dwa kałachy. Trzy osoby wygrywają. Jest to odcinek chyba Rekord Króla, 4 albo 5 odcinki temu macie nadal szansę wziąć udział, więc jeśli ktoś chce zawalczyć o kosę, no to wejdźcie po ten odcinek, zróbcie to, co musicie, żeby wygrać koskę albo dwa kałachy, ponieważ trzy osoby mają szansę zgarnąć skina, macie większą szansę na zgarnięcie skina. No jeszcze jest po prostu szansa, ponieważ czekam na unlock skinów, więc to tak a propos.
Ja pierdzielę, jest to Max 7, no szkoda, że to nie jest hiperbestia fabrycznie nowa, ale dobra, odpuszczam tą skrzynię, niestety, ale początek dzisiaj, no, nie za dobry. Kliknijmy sobie skrzynię 3% Autotronic. Też nie ma nic, no to ja myślę, że jeszcze walniemy sobie tutaj 4% Long Doga. Ta AWP Long Dog, zobaczcie to, że fabrycznie nowa, ona kosztuje dyszkę. I myślę, że otworzymy sobie 12 skrzynek. 6, 9, 12. No jeszcze 3. Jest hiperbestia. Kurde, dobra, jeszcze 3. Ostateczne 3. Ja pierdzielę, dwa long dogi, dobra, teraz. Ile mam? 19, ostatnie 3, niestety procentówy są perfidne, o tym pamiętajcie i nie zapominajcie. Klikam ostateczną 2% Emerald. Jeszcze raz zostawię serduszko, zobaczmy. No niestety, nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Nie zapominajcie o tym, ja myślę, że czas odebrać moje skiny. Zobaczmy, mamy wszystko. Mamy Flip Knife'a Doppler Black Pearla pod Pandorki, więc super. O i ma jeszcze name taga, więc elegancko. Mamy emeczkę, czy ona ma naklejki? Nie ma naklejek, nie ma name taga, ale fajna emeczka jest. No i jest AWP pod zielony ekwipunek. No i też ją biorę, więc tak naprawdę no setup już prawie mamy gotowy. Ja muszę sobie jeszcze wszystko pooglądać w gierce i wtedy tak naprawdę zadecyduję, czy jeszcze coś brakuje. No i mamy 15, ja myślę, że wymieniam jeszcze punkty eventowe. No i zobaczmy, co za punkty. Shadow Daggersy, noc nie za dobrze, pół miliona punktów, więc biorę jeszcze tego Good Knife'ika. No i dobra, walimy, walimy 2 na 2, ale standardzik. Dzisiaj standardzik i ja myślę, że wrzucimy tak, 3 skrzynie Steampunk. Liczymy na emeczkę Night, damy 2 razy Witch Brew Case, damy 2 razy Hydrę, damy tą skrzynię. No fajnie by było, jakby zapodała Pandory, chociaż ciężko trafić, wiadomo, ale może akurat się uda. Dobra, ametyst. Ja myślę, że robimy takiego standardzika, no powiem wam, że liczę na motylka Sapphira z ametysta, liczę na te Pandory, ewentualnie Pandory tutaj fabrycznie nowe, jedna MP9, jedna Meczka Night i mamy życióweczkę. Pięknie by było, ale czy tak będzie? Zobaczmy, na sam początek 3 steampunki, nie mieszałem skrzynek, więc tak jak ułożyłem, tak zostało. No i początek. No, początek dosyć kiepski. O, mamy emeczkę, ale jest to kuźwa Leaded Glass. No i zobaczmy, czy do 3 razy sztuka, czy to przysłowie tutaj zadziała. Niestety mamy dwa noże. Tylko i wyłącznie może tutaj wpadnie MP9. Ja pierdzielę, M9 przeleciała i u nas, i u nich. Druga skrzynia MP9. No Witch Brew Case nie zaskoczył. Zobaczmy, czy Hydra coś dla nas będzie miała. Mamy emeczkę Hellfire, nie jest to dobry drop. Niby Field Tested StatTrak, ale no niestety bez zaskoczenia. Bez zaskoczenia. No i może tutaj te Pandorki? No jest Gloczek Fade, okej, jest Gloczek Fade i teraz może motylek Emerald. Nie ma motylka Emeralda, no i dobra, decydująca, proszę, motylek Sapphire, a najlepiej dwa. No dwa talony. Dwa talony Fade'y, batla za 25.
No nie daje nam nic specjalnego, tak to mogę podsumować, a kliknijmy jeszcze skrzynię 1% Emerald. No na 1% też niestety go nie chwycimy, a szkoda. Fajnie by było trafić kolejnego motylka Emeralda, ale myślę, że możemy sobie odpuścić. Ja bym sobie kliknął jeszcze 3 skrzynie Breakout na Jesterze, ale zanim to otworzymy jeszcze 25 zwykłych breakoutów. No i zobaczymy, czy z 25 skrzynek wypadnie jakikolwiek motylek. Oj, chyba bez szans, ostateczna. No niestety nie ma nic i zobaczmy, dobra, teraz 3 na Jesterku, no czy będzie chociaż jeden motyl? Mamy CZ, Negewa i Scouta, no nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty i odpuszczam tego breakouta. Spróbujmy jedną, ale w sumie 15. 15 zwykłych hydr. Kiedyś udało mi się trafić Pandory ze zwyklaka. Hedgemazy ze zwyklaka! Field Tested Hedgemazy Sport Glovesy ze zwykłej hydry za 5 dych. Mamy Hedgemazy i ja sobie je kuźwa zostawiam. Otwieramy jeszcze 15 zwyklaków. Ej, nie sądziłem, że jebnę Hedgemazy z 15 zwykłych skrzynek hydry. Sprzedajemy, dobra, teraz dwie na Jesterku. Dwie na Jesterze, zobaczmy. Okej, to na Jesterze mamy gorszy drop niż ze zwyklaka Hydra, no ale ładnie zapodała. Mamy Hedgemazy. No i dobra, ja myślę, że te Hedgemazy jednak sprzedajemy, bo i tak mam Pandory i mam jeszcze tego motyla. Mamy ponad 6 dyszek. Otwórzmy jeszcze jedną tą. No jest skaucik. Jest skaucik. Tutaj na te Pandory mamy 0,1, 62%, to jest bardzo mało. Ale kliknijmy jeszcze tego Horde Case'a. Ja pitole, ej, emeczka, karambit, handwrapsy, trzy najlepsze przedmioty do trafienia, niestety przeleciałem, mamy emeczkę Desolate Space. I mamy MP9 Pandora Box, ale te MP9 jest trochę warte, więc nie ma takiej tragedii. Jeszcze jedna ostateczna. Mamy kolejne MP9. No dobra, ja myślę, że możemy sobie odpuścić. I wiecie co, czas na skinka dla Was. I spróbujmy może otworzyć sobie trzy skrzynie Astro Case na Jesterze. Może tutaj akurat wpadnie jakiś przedmiot dla Was, no niestety, ale nie. Mamy Auga, mamy Petkę, mamy kuźwa SG. I nie jest to dobry drop. Zobaczmy jeszcze trzy Astro Case'y. Okej, no Glock przeleciał. Ten Glock jest akurat mega drogi. 6 kloca za fabrycznie nowego, ale niestety Astro Case tutaj się nie popisała. Zobaczmy tego Gummy Beara. Też otworzę 3 na Jesterze. Mamy Kałacha Neon Rider. No i zobaczmy, jaki to jest stan w ogóle Kałacha. Field tested. Okej, no to ja myślę, że dzisiaj trochę tańszy skin, Kałaszek Neon Rider za 230 ziko leci dla Ciebie, żeby wygrać Kałacha Neon Ridera. Musisz zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapki 60 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale i że to sprawdzam. Jeśli nie zostawisz suba, wybiorę twój komentarz, to skin dla ciebie przepada i szukam innej osoby, która ma po prostu suba. A dzisiaj w komentarzu piszesz, jakie jest twoje hobby. Jeśli byś w sumie mnie zapytał o moje hobby, no to powiem tak, nagrywanie filmów to na pewno top 1.
Zbieranie w sumie popów, ale takich naprawdę sentymentalnych dla mnie, wiecie, związanych przykładowo z moim dzieciństwem, z moimi grami i tak dalej. No mam przykładowo popa Crasha, mam popa jakichś Pokemonów, takie wiecie, no sentymentalne popy, nie zbieram wszystkich, ponieważ tych popów jest naprawdę mnóstwo. No i trzecie na pewno podróżowanie, a myślę, że nawet w sumie dałbym to ex aequo razem z nagrywaniem na top 1, bo podróżowanie to jest naprawdę coś, co uwielbiam. Dajcie znaka, jak to u Was wygląda. Kałaszek dzisiaj do zgarnięcia, myślę, że naprawdę zajebisty Neon Rider. No i myślę, że na sam koniec zapodamy Anderasa na 3 osoby. Ja myślę, że zaczniemy sobie trzema tanimi skrzynkami. Dajemy Steampunka, bo emeczki nawet nie widziałem. Damy Cursed Case'a. Damy Feniksa i Breakouta po dwie. Dałbym na pewno jeszcze Spectruma. Dałbym tego Horde Case'a, ale dałbym też dwie Hydry. Oj, niech będzie, bo Hydra naprawdę ostatnio zaskakuje. Tu Pandory, tu Hedgemazy. Damy tego Cursed Treasure Case'a. Damy 3 w ogóle 4% Long Dog, 3% Autotronic, 2% Emerald. No ja myślę, że możemy dać jeszcze Knife Case'a. Damy porcelanę, nie damy, damy taką battle. Underek na 3 osoby, ale układamy wszystko losowo. No i zobaczmy, jak tu Underek na 3 osoby zapoda. Może będzie kolejny rekord. Pięknie by było, jakby to się jakoś ułożyło. No i zobaczmy, ale jak to zapoda i jak zapoda pierwsza skrzynka. Dwie emeczki Night na prawo. No niestety nie ma, ale jest kałach Fuel Injector. Field tested. Aha, Baskill jest droższy niż Fuel Injector. Ja wam powiem, że pod moją nieobecność naprawdę ceny skinów tak się pozmieniały, że ja czasem nie dowierzam. Prawie trafiłem motyla Emeralda. Całe szczęście, że go nie trafiłem, bo jest to kuźwa underdog. No na 4% nie ma AWP. Fajnie jakby ten Long Dog w ogóle fabrycznie nowy wjechał, jak on kosztuje dychę. Jest USP ze skrzyni za 150 ziko. No nie jest to tragiczny drop. Może jeszcze Fenix coś zapoda fajnego? O proszę bardzo, co to będzie? O ja, Gut Knife śnieć. No tutaj karambita można trafić. M9, a to jest Gut Knife śnieć bez szału. No i na razie mam najwięcej. Zobaczmy Knife Case na Jesterze. No patrząc na to, że to jest Jester i tam są takie noże, to też wyszła z tego lipa, ale jest motylek. Motylek Boreal Forest fabrycznie nowy, no na środek musiałoby coś wlecieć, no i był tam złoty item, fajnie jakby to były Pandory, w ogóle trafiam AWP Onitaji fabrycznie nową. No mamy jeszcze tutaj sporo skrzynek, które mogą zmienić wynik tej batli, no ale na środek musiałoby coś wjechać, wychodzimy na prowadzenie. Jeszcze AWP Onitaji na środek, no bardzo dobrze się to zapowiada. Miejmy nadzieję, że pod koniec te skrzynki nam tego nie zepsują. No Rosso wychodzi nam na prowadzenie. A jeszcze 4 na Jesterze, więc jest szansa, żeby to zgarnąć. Jest wulkan. Ok, wychodzimy teraz my na prowadzenie, ale to tak naprawdę minimalne.
Jego Vaporwave'ik w lepszym stanie, 5 dyszek więcej. Okej. Breakout, żebym nie trafił jakiegoś motyla. Okej, jest dobrze i 3% Autotronic, no mam nadzieję, że nas tutaj nie zawiedzie ta procentówa. Mamy Anderasa. No mamy Anderasa i to naprawdę konkretnego. Najlepsze, co tutaj wpadło, to Emerald Weby. W sumie jeszcze niedawno je potrzebowałem, ale już tak naprawdę je mam, więc to wszystko sprzedaję. Mamy 8 dyszek, mamy Pandory, mamy Motyle Emeralda. Ten kałach jest dla was i go od razu biorę. No i powiem wam, że to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymaj się, stary. Na razie.